Eucharystia w ekonomii zbawienia, znaki chleba i wina. W centrum celebracji Eucharystii jest chleb i wino, które przez słowa Chrystusa i wezwanie Ducha Świętego stają się ciałem i krwią Chrystusa. Kościół, wierny poleceniu Pana, aż do dnia Jego chwalebnego przyjścia, na Jego pamiątkę stale czyni to, co uczynił Chrystus w wigilię swojej męki. Wziął chleb, wziął kielich napełniony winem. Znaki chleba i wina, stając się w tajemniczy sposób ciałem i krwią Chrystusa, nie przestają oznaczać także dobroci stworzenia. Dlatego podczas przygotowania darów dziękujemy Stwórcy za chleb i wino, owoc pracy rąk ludzkich, najpierw jednak owoc ziemi i winnego krzewu, a więc dary Stwórcy. W geście Melchizedeka, króla i kapłana, który wyniósł chleb i wino, Kościół widzi zapowiedź swojej własnej ofiary. W Starym Przymierzu na znak wdzięczności wobec Stwórcy składano w ofierze chleb i wino pośród pierwocin owoców ziemi. W kontekście wyjścia z Egiptu otrzymują one jednak jeszcze nowe znaczenie. Niekwaszony chleb, który Izraelici spożywają co roku w święto Paschy, upamiętnia pośpiech wyzwalającego wyjścia z Egiptu. Wspomnienie manny na pustyni zawsze będzie przypominać Izraelowi, że żyje chlebem Słowa Bożego. Wreszcie codzienny chleb jest owocem ziemi obiecanej, gwarancją, że Bóg jest wierny swoim obietnicom. Kielich błogosławieństwa na końcu żydowskiej uczty paschalnej dodaje do świątecznej radości wina wymiar eschatologiczny, wymiar mesjańskiego oczekiwania na przywrócenie Jeruzalem. Jezus ustanowił Eucharystię, nadając nowy i ostateczny sens błogosławieństwu chleba i kielicha. Cudowne rozmnożenie chleba, w czasie których Pan odmawia błogosławieństwo, łamie i daje uczniom chleb, aby nakarmić nim tłumy, są zapowiedzią obfitości tego jedynego chleba, eucharystycznego. Znak wody przemienionej w wino w Kanie zapowiada już godzinę uwielbienia Jezusa. Ukazuje wypełnienie uczty weselnej w Królestwie Ojca, gdzie wierni będą pili nowe wino, które stało się krwią Chrystusa. Pierwsza zapowiedź Eucharystii podzieliła uczniów, podobnie jak zgorszyła ich zapowiedź męki. Trudna jest ta mowa, któż jej może słuchać? Eucharystia i krzyż są kamieniem obrazy.
Chodzi o to samo misterium, które nie przestaje być przyczyną podziału. Czyż i wy chcecie odejść? To pytanie Pana rozbrzmiewa przez wieki jako zaproszenie Jego miłości, by odkryć, że tylko On ma słowa życia wiecznego i że przyjęcie w wierze daru Eucharystii jest przyjęciem Jego samego. Ustanowienie Eucharystii. Chrystus, umiłowawszy swoich, do końca ich umiłował. Wiedząc, że nadeszła godzina przejścia z tego świata do Ojca, podczas wieczerzy umył uczniom nogi i dał im przykazanie miłości. Aby zostawić im dowód tej miłości, nie oddalić się nigdy od swoich i by uczynić ich uczestnikami swojej Paschy, Jezus ustanowił Eucharystię jako pamiątkę swej męki i zmartwychwstania i polecił swoim apostołom celebrować ją aż do swego powtórnego przyjścia. Ustanowił ich wówczas kapłanami Nowego Przymierza. Trzy Ewangelie synoptyczne i święty Paweł przekazali nam opis ustanowienia Eucharystii. Święty Jan ze swej strony przytacza słowa Jezusa wypowiedziane w synagodze w Kafarnaum, przygotowujące do ustanowienia Eucharystii. Chrystus nazywa wówczas siebie samego chlebem życia, który zstąpił z nieba. Jezus wybrał czas Paschy, aby wypełnić to, co zapowiedział w Kafarnaum, że da swoim uczniom swoje ciało i swoją krew. Nadszedł dzień Przaśników, w którym należało ofiarować Paschę. Jezus posłał Piotra i Jana z poleceniem: idźcie i przygotujcie nam Paschę, byśmy mogli ją spożyć. Oni poszli i przygotowali Paschę. A gdy nadeszła pora, zajął miejsce u stołu i apostołowie z nim. Wtedy rzekł do nich: gorąco pragnąłem spożyć tę Paschę z wami, zanim będę cierpiał. Albowiem powiadam wam, już jej nie będę spożywał, aż się spełni w Królestwie Bożym. Następnie wziął chleb. Odmówiwszy dziękczynienie, połamał go i podał im, mówiąc: to jest ciało moje, które za was będzie wydane. To czyńcie na moją pamiątkę. Tak samo i kielich po wieczerzy, mówiąc: ten kielich to nowe przymierze we krwi mojej, która za was będzie wylana. Obchodząc ostatnią wieczerzę z apostołami podczas uczty paschalnej, Jezus określił ostateczny sens Paschy żydowskiej. Istotnie, przejście Jezusa do Ojca przez śmierć i zmartwychwstanie, czyli nowa Pascha, jest poprzedzone podczas ostatniej wieczerzy i celebrowane w Eucharystii, która wypełnia Paschę żydowską i poprzedza ostateczną Paschę Kościoła w chwale Królestwa. Eucharystia i krzyż są kamieniem obrazy. Jedno i drugie ciągle stanowi przyczynę podziału. Jedno i drugie ciągle nas gorszy. Jedno i drugie ciągle wywołuje spory.
I możemy skupić się na tych, którzy to odrzucają i myśleć o tym, że są heretykami, są niewierzący, tracą coś. A możemy się dzisiaj zastanowić, co odpowiemy Jezusowi na pytanie, czy i wy chcecie odejść? Bo to pytanie jest zaproszeniem do nas, jest zaproszeniem Jego miłości, żebyśmy chcieli odkrywać, że to On jest naszym życiem wiecznym. Bo to pytanie nie dotyczy tylko tego, czy ja chcę zostać w tym kościele. To pytanie dotyczy istoty, czy ja wierzę w realną obecność Jezusa w sakramencie Eucharystii, w Jego ciele i w Jego krwi, widząc chleb i wino.